Witajcie dowódcy! Jestem Ala, a to jest miesięczne zestawienie ofert specjalnych, w którym przeglądam promocje, wydarzenia i aktywności nadchodzące w przyszłym miesiącu. Wierzchołek drzewa przechodzi obecnie kilka ważnych zmian i nie mogę jeszcze podać Wam żadnych szczegółów, więc obserwujcie stronę naszego portalu, aby dowiedzieć się więcej o marcowych nowościach w wierzchołku drzewa. Pierwszy weekend marca rozpoczniemy obchody Międzynarodowego Dnia Kobiet misjami na napisy, wyglądy załogantek i miejsca w koszarach. Obchody potrwają od 4 do 9 marca. Od 11 do 25 marca dostępne będą specjalne misje G.I. Joe na elementy personalizacji o tematyce G.I. Joe i rezerwy osobiste. Tego samego dnia, czyli 11 marca, ruszy bardziej znane Wam wydarzenie Załoga jest najważniejsza z typowymi zniżkami w grze i misjami na punkty doświadczenia załogi, materiałami eksploatacyjnymi i rezerwami osobistymi. Potrwa ono tylko do 14 marca. Potem nastąpi Irlandzkie Szczęście, trwające od 15 do 22 marca. Specjalne wydarzenie na Dzień Świętego Patryka z poczwórnymi punktami doświadczenia za pierwszą zwycięską bitwę dnia i misjami na emblematy, naklejki i zieloną farbę. Wreszcie w dniach od 25 do 28 marca powróci gorączka punktów doświadczenia z tradycyjnymi zniżkami w grze i misjami na duże zdobycze doświadczenia, które można wykorzystać do odblokowania nowych czołgów lub zamienić na wolne punkty doświadczenia. Dziękuję za oglądanie, zostawiajcie swoje komentarze i subskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!